Dobra, dzień dobry. Dzisiaj znowu gramy w Pokémon Fire Red. Dzisiaj wreszcie zawalczymy o odznakę. Nareszcie, nie mogliście się tego doczekać. Opisaliście mi na komentarzach: Filip, kiedy będzie ta walka z Brockiem? Już nie mogę się doczekać. No i już za chwilę będzie, za niedługo, za chwilę się pojawi nasza walka z Brockiem. O odznakę. I jeszcze połowę weźmiemy, pójdziemy jeszcze połowę. Oczywiście. To teraz podsumowanie. Podsumowanie. Ostatnio wyszliśmy z Viridian Forest. Na chwilę wyszliśmy, poszliśmy, nie wiem po co, już nie pamiętam. A, bo zawalczyć z tym. Wygraliśmy i zniszczyliśmy Groszka, potem znowu ruszyliśmy z Viridian Forest, znaczy no, poszliśmy, wyszliśmy z Viridian Forest. Potem poszliśmy do Pewter City, już przyszliśmy do Pewter City. Uleczyliśmy Pokemony i zostaliśmy tutaj. Dobra. I teraz będziemy walczyć z Brockiem i co ja miałem właśnie powiedzieć? A, dobra, będziemy też ten, trochę przejdziemy i na połowie ten, tego, ten, jak to się mówiło, no. Po prostu przejdziemy, już tu mamy jednego gościa i to jest pomocnik Brocka. No i wrócimy do tej jaskini i na jaskini zakończymy. Jeszcze ten... Złapię 3 Pokemony chyba. Chyba. I dobra, i mamy tutaj pierwszego gościa i będziemy z nim walczyć. Dobra, czas na Metal Claw. Walczymy z nim. Metal Claw, bo to będzie na niego super efektywne, na Geodude'a tego. Używa mi tu Tackle. Ale mi to tam nie przeszkadza. Geodude spada w dół. Charmander dostaje expa dodatkowego. Sandshrew teraz, pan Sandshrew teraz będzie i użyjemy na niego Ember, bo Metal Claw tak dobrze na niego sobie nie radzi, więc no. Dobra, ma tutaj Defense Curl. Dopiero następny odcinek Pokémon nie wiem kiedy będzie, może być w sobotę, albo nie wiem kiedy w sumie, nie wiem. Nie wiem kiedy, ale na pewno będzie kolejny odcinek. I Sandshrew padł nam tutaj i pokonaliśmy Liama.
Naszego Liama. I potem teraz wychodzimy i uleczamy sobie Pokemona, czyli naszego Charmandera. Niestety Sandshrew nie jest ten obecny w tej grze, czyli nie można go nigdzie zdobyć, chyba że przez wymianę albo przez cheaty. Ale ja nie używam cheatów, bo mówiłem wam, że nie będę używał. Ale tak, no w Sandshrew w tej grze albo można... Sandshrew w tej grze można znaleźć albo przez wymianę, albo przez cheaty. No. Jeśli ktoś chce, to może grać przez cheaty, ale czasami może się stać, że może stać się błąd. Więc no. Lepiej cheatów nie używać. Ok? Możemy tak się umówić, że nie będziemy używać cheatów. Ja rozumiem, że niektórzy tam lubią używać cheaty, bo one są bardzo fajne, czy tam śmieszne. Ale nie przesadzajcie za mocno z cheatami, ok? Nie przesadzajcie. Po prostu nie bawcie się z cheatami, dobra? I teraz czas na najlepszą scenę. Walka z Brockiem. On jest bardzo silny i on ma typy kamienne. I ma dwa Pokemony. Jeden jest bardzo łatwy, ale drugi to będzie dopiero horror. Chyba. Miejmy nadzieję, że nie będzie taki horror straszny. Geodude. Spoko. Geodude jest na razie ok. Ale potem się to zmieni. Jest super efektywne. Ech, to nie jest takie dobre. Używamy Metal Claw'a znowu. Może coś zrobię Pikachu, nie wiem. Ostatni Metal Claw już. No, jeszcze jeden. A użyję Ember, użyłem na niego. Już padł. Level 15. Już dostałem. Teraz ten Onix. Onix dopiero on jest gigantem, ten Pokémon. Zmieniam sobie na Pikachu, zmieniłem sobie na razie. Żeby coś tam mu zrobić, ale Thundershock nic mu nie zrobi, to mogę tylko Growla użyć. Ale on mi już zabił Pikachu. Chyba, że... Nie, nie przeżył tego niestety. Nasz biedny Pikachu. Ale Charmander oczywiście, że go przeżyje może. Ale czas na Metal Claw. Charmanduś. O, źle nam poszło. O, spudłował, dobra. Metal Claw.
Brock będzie łatwy chyba jeszcze na razie. O, atak mu się wzrósł. O nie, muszę uleczyć go, bo mi padnie. Czy to jest Charmander? By mi tu nie padł. Tylko proszę, nie używaj znowu Rock Tomba. O, spudłował. Nie, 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 tego już nie chcę potionka. Teraz Metal Claw. O, teraz Binda. O. Jeszcze jeden Metal Claw i wygram. Jeszcze jeden Metal Claw i wygram. O, tackle. Dobrze. Co spudłowałem? No nie. O nie. Jeżeli spudłuję teraz, to nie wiem, co zrobię. Jest. I Onix już nie żyje. Ten kamienny wąż nasz. Co? Ech. Dobra, zrobię tak, żebym miał 16 level, bo coś nie dostałem 16 levelu. Nie dostałem. Jezu, się przestraszyłem, że już mi się gra jakoś zablokowała, myślałem. O, 1400, dzięki. O, dzięki, TM39, to mi się przyda, dzięki. Dobra, idziemy teraz. Uleczyć, nie uleczyć, no uleczyć, ale jeszcze przed tym uleczeniem sobie potrenuję jeszcze Charmandera, żeby miał level 16 i mógł ewoluować pięknego Charmeleona. Bo zobaczycie moją pierwszą ewolucję w Pokemonach. Zobaczycie moją pierwszą ewolucję. Tak, tadam, mamy Caterpie i zaraz go zabijemy. Nie wiem czym, ale zabijemy go. Hopsa. O nie, jeszcze jeden exp. Muszę sobie pochodzić jeszcze tutaj i coś zdobyć. Tym razem to Rattata na levelu 5. Muszę go pokonać i ten. I muszę dostać tą ewolucję. Normalnie oszaleję, jeśli nie dostanę tej ewolucji. I Charmander zaczął ewoluować. Pierwsza ewolucja. Już ewoluuje nam ten Charmander. I ewoluował nam w Charmeleona.
I zamiast Charmandera mamy Charmeleona. Tylko proszę, powiedz, że to nie będzie mi nazywał się... Dobra, Charmander może być to imię. Niech już zostanie Charmander. Mogę go nazwać Charizard, a dobra, trudno. Niech będzie już Charmander. Hihi. Dobra, Charmeleona trzeba uleczyć. Charmeleona i Pikachu. Będę go nazywał Charmeleon, nie Charmander. Bo to jest głupie imię, gdybym go nazywał Charmander. To jest Charmeleon, a nie Charmander. Więc no, on będzie się nazywał Charmander. Nie, Charmeleon, przepraszam. Charmeleon będzie się nazywał Charmeleon. Po prostu Charmeleon. I jeszcze do Martu sobie pójdziemy. Pokebole. 11 pokeboli biorę aż. Aż 11. No my teraz dostaniemy trampki. Pierwsze trampki do biegania. No i to jest taki gość, nasz profesor, i to jest pomocnik profesora Oaka. I on nam da ten, buty do biegania. Buty do biegania nam po prostu da i tyle. Żebyśmy mogli jakoś biegać. Musimy jakoś biegać przecież. O, jeszcze ten list. Dobra. Pierwsza trenerka już do nas czeka. I myślę, że teraz zobaczymy Pikachu w akcji. Chyba że go zabiją. Ale miejmy nadzieję, że nie. I tutaj się sprawi nasz Pikachu w tej maksymalnej zabawie. Będziemy się bawić z Pikachu. Tak, Pikachu? Proszę, tylko nie zabij się. No nie. Pikachu się zabije? No nie mów, no dopiero zaczęliśmy trening. Znaczy żadnego treningu nie było, no ale... Jezus. Pikachu na pewno mi padnie. Jezus, nawet ten Pikachu nawet do niczego nie służysz, Pikachu. A może zabijesz tego PJ'a? Dawaj, zabij! Zabij go! No nie. No nie. Nie mam żadnego revive'a. Ej, głupi Pikachu, to po co ja mam go? Ech, dobra, Scratch i zabiję już. Szczerze się tym zajmie, tymi ptakami. Jak ty w ogóle masz ten, trenować Pikachu, jak nawet ten, nie może zabić nikogo, żadnego ziomka nawet nie może zabić PJ-owego. Ech, chyba będę musiał ten, treningować ciebie przez zmianę. Przez zmianę. Albo w ogóle nie mogę, nie będę mógł ciebie trenować cię w ogóle. Jak ty taki jesteś, to ci w ogóle nie muszę trenować.
Ech, widzieliśmy się w Viridian Forest. Tak wiem. Bla, bla, bla. Po co to mówisz mi? O, ho, ho. Caterpie, Charmeleon. Dawaj, Charmeleon, spal tego robaka. Spal go. Na hita go spal. Spal tego idiotycznego Caterpie. Weedle. Weedle Riddle. Padasz. Weedle już padł. Już nie żyje. I teraz jeszcze Caterpie. Też nie żyje Caterpie. Dobra. Wszyscy umarli. Umarlaki. Żegnam umralków. Siemka. Teraz ty. Czekam właśnie na ciebie. Tutaj ze wszystkimi będę walczyć. Bo to właśnie odcinek taki będzie, że podróż do Mt. Moon. Embera co? Czemu nie? Co? Przeżył? O, przeżył. Co za drań. Jak to można przeżyć ten ze mną? Ech, teraz kolejny Ekans. Ech, wiem. No tak mi zmniejsza się. Ember. Wiedziałem, że on jeszcze przeżyje. Wiedziałem. Ale już i tak pada. Już nie żyje i tak. No. 145, dobra. Dzięki Benie za XP i za pieniążki. Teraz będzie ten gość. Ten tutaj, ten Bugcatcher, a później ten będzie ten Youngster, czyli ten dzieciak, co jest w krótkich spodenkach i krótko chodzi. W krótkich rzeczach. Dobra. On już padł. Weedle. Weedle nie żyje. Mhm. Kakuna. Kakuna Matata. Żegnam Kakunę Matatę. Dobra. Jeszcze będzie Weedle pewnie, chyba jako ostatni. Nie, to będzie przedostatni Pokémon. I to jest Caterpie. Dobra, to ostatni zgaduję, że będzie Metapod. Zgaduję. Wiedziałem, że to będzie Metapod jako ostatni Pokémon twój. Ale i tak on już nie żyje. <laughs> Dobra, level 18 już. Nikt mnie tu nie pokona. Dobra. Teraz tutaj kolejny dzieciak, który nosi krótkie spodenki. Teraz Calvin, teraz Spearow. Na levelu 14. Wow, pewnie dostanę od niego dużo XP. No. Scratch. Dobra, Spearow leży. Youngster, lost, lost, lost. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Z nią jeszcze nie walczyłem. Z tą panienką. Chyba ją gdzieś przegapiłem. Ale walczę z nią już. Pewnie ją gdzieś przegapiłem chyba. Chyba. Nie wiem, czy naprawdę gdzieś ją przegapiłem, czy chyba. O, Nidoran! Znam tego Pokemona, to jest typ trujący. Chyba mówiłem wam. O, Ekans też jest typem trującym, no tak dla ciekawości. Dobra, lecimy dalej. Teraz ten tutaj, kolejny robak. Jezus, nie straszcie mnie, się znowu przestraszyłem. Już wszystko mi się skasuje. Caterpie. Czas na Ember, panie Caterpie. Dobra. I Metapod. Ostatni jego Pokémon, który już leży też. I na koniec Jigglypuff. Znaczy, jaki Jigglypuff? Przepraszam, ta trenerka na koniec. Została nam. I Jigglypuff jest typem normalnym w tej wersji grze, ale w tamtej jest typem normalno-wróżkowym. Tutaj też myślę, że jest takim typem normalno-wróżkowym, więc używam Metal Claw'a, aby go pokonać. Miejmy nadzieję tylko, że Sing... O nie! To jest jeszcze gorsze niż Sing. Błagam, tylko się w nim nie kochaj.
O, jest! Jest! Dzięki. Dzięki, Charmeleon. Leży w Jigglypuff. Charmander został level 19. Las Robin już do widzenia, powiedziała panienka. I jeszcze, żeby tak krótko, żeby, bo myślicie, żeby krótki nie był odcinek, bo tam te były długie troszeczkę. Więc no, ten też będzie troszeczkę długi. Więc no, uleczę sobie Pokemonki. Żeby was tutaj nie przynudzać. Sobie ten... Pochodzę z wami po łapie Pokemonki. Ok? Tak myślę, że zrobię. Myślę. Idziemy. Chwilkę. Chwilkę proszę i już idę. Już jesteśmy w trawie. O, Jigglypuff. No, będziemy z nim walczyć. Proszę, tylko nie zabij. Nie, zabił. Zabił głupi. Głupi Charmeleon. Miałem go nie zabijać. Jeśli on będzie taki silny do pokonania, to nie wiem. Jeśli on nie będzie mógł pokonać żadnego Pokemona, nawet słabego, to nie wiem. Się zdziwiłem. Dobra, wiecie co? Przyspieszę sobie czas. Nigdy tego nie widzieliście, co? Ale teraz zrobię. Przyspieszę sobie czas i wtedy szybciej złapię tego Jigglypuffa. Albo Nidorana. Jak zabiłem go znowu. Też go zabiłem. Złapał się nasz pierwszy Pokémon, czyli Nidoran Female. Taką ma nazwę, nie wiem co, jaką. Ale tak się nazywa, Nidoran Female. Dobra. Mamy Nidorana. Dobra. Dobra, przepraszam was, że tak szybko go złapałem.
Dobra. Dobra, mam już tego Nidorana, troszeczkę problemik był, no ale dobra. Poradziłem sobie. Chwilkę kończymy. Dobra. Już kończymy. Chwileczkę. Polka, chodź. Chodźcie. Mam coś, szybko. Szybko, chodź. Szybko. Szybko. No, wychodź stąd. Do pokoju drugiego. Już, już tam, proszę. Przepraszam. Bioszek, idź. Idź tu, Bioszek, kochany. Oj, nagrywa się filmik, dobra. Przepraszam was. Miałem tutaj problemik. Dobra, leczę Pokemona. I już kończymy. No, następny filmik będzie o czymś innym. Nie o Pokemonach tym razem, dobra? Umawiamy się tak? Czy nie? Czy nie umawiamy się tak? Dla mnie to byłby film, to byłby dobry pomysł. Tylko nie wiem, jak tam dla was, czy to byłby dobry pomysł. Oj. Przepraszam was. Bardzo. Bardzo was przepraszam, już ciszam. Tylko chwilkę. Zapisujemy gierkę. Koniec na dziś. Save. Zapisujemy gierkę. A więc no, oj, dobra, koniec, koniec, koniec. Już, już, już.